Muzyka ma język, który jest językiem internacjonalnym, jeżeli można tak powiedzieć.
Znaczy chodzi o zapis nutowy, tak?
Czyli nie potrzebuje tłumacza, prawda? Natomiast literatura, no niestety, musi być tłumaczona na różne języki i wynikają z tego różne dziwne rzeczy czasami.
Czyli do poezji też jest potrzebny czytnik jakiś.
Czyli do poezji też jest ten biometryczny przycisk palca, ale też ten czytnik, niezależnie od tej właśnie funkcji biometrycznej, jest też czymś jedynym, własnym, pana tylko.
Tak. Ale
Linie papilarne należą tylko do pana, do mnie. Prawda? Czyli jest czymś osobistym.
o istnieniu Ewy Lipskiej dowiedziałem się dzięki Markowi Grechucie, który ten wiersz zaśpiewał. Napisał do niego muzykę i go zaśpiewał. I tak przy okazji, jakie to jest, czy było uczucie, kiedy panią śpiewano?
Pewność.
Tak.
No właśnie, Grechuta znakomicie to zaśpiewał.
To jest rewelacyjna kompozycja, no ale tekst jest
Ja tego wiersza nawet nie czytałam na spotkaniach autorskich, ponieważ stale się myliłam, jak czytałam, były już latające pteranodony.
pteranodony.
Nie mogłam tego wypowiedzieć i stale się myliłam. Natomiast Grechuta to wyśpiewał, co mnie szalenie zdumiało i rzeczywiście to jest ciekawe, że nagle niektóre wiersze, które zmieniają, którym kompozytor dopisuje muzykę, że one nabierają jeszcze taki, no są jakby przebrane, mają jeszcze coś dodatkowego, coś innego.
Mhm.
Trudno powiedzieć, że są bogatsze, ale są inne.
Są odczytane po prostu, że lektura jednak zmienia tekst.
Są inaczej, właśnie, tak. Niektórzy autorzy, na przykład Wisława Szymborska, nie przepadała za tym, żeby
Ktoś ją śpiewał, tak?
właśnie robiono muzykę, żeby śpiewać jej wiersze.
Podobno Herbert też niespecjalnie to cenił. Dopiero później się jakoś przekonał.
Ja czasami lubię, oczywiście wszystko zależy, kto to robi.
Mhm.
Bardzo lubię, jak robi to Grzysio Turnau, na przykład. Ostatnio zresztą Zbigniew Preisner zrobił muzykę do dwóch moich wierszy, właśnie z czytnika linii papilarnych.
Mhm. Czy ten wiersz Świat, który jest finałowym wierszem, a do tego takim postfinałowym, bo jeszcze jest na okładce, czy on jest jakoś szczególnie dla pani istotny, czy to wydawnictwo postanowiło go tak wyeksponować? Mam wrażenie, że tak.
Wydaje mi się, że wspólnie postanowiliśmy.
Że właśnie będzie to... No zawsze jest to pytanie, jaki wiersz dać na okładkę. No i tak postanowiliśmy wspólnie, że właśnie świat.
Ale ten wątek niepewności takiej widzę, że jest wciąż blisko pani. Nawet nie wiemy, czy to historia nas stworzyła, czy to my stworzyliśmy historię.
Wie pan, czym się dłużej żyje, wątek niepewności jest coraz głębszy.
Tak jak widzimy, że psy się momentalnie z daleka widzą, że małe dzieci w wózkach momentalnie zauważają inne małe dzieci w wózkach, że to jest tak jakby porozumienie gatunkowe. Czy poeci też się tak rozpoznają?
No nie sądzę, żeby to miało taki charakter, bo to się zdarza też, zapewniam pana, między prozaikami i poetami, między dramaturgami i poetami. To nie ma. Gatunek literacki, myślę, nie odgrywa tu żadnej roli, tylko kwestia, no, jakieś porozumienie dusz, jakaś energia wzajemna, jakaś literacka chemia jednak.
Czy pani czyta na głos wiersze?
Znaczy tylko na spotkaniu autorskim.
Dla siebie? Tylko?
Nie, nie, taką masochistką to ja nie jestem, żeby czytać dla siebie, ale na spotkaniu autorskim czytam oczywiście. Tak.
Tu w wydanym w zeszłym roku zbiorze pani wierszy jest też płyta, gdzie pani, no akurat płyty, nie, jest, o dziwo. Słuchamy tej płyty z żoną często, bo to jest niezwykłe, niezwykłe doznanie, muszę pani powiedzieć, ponieważ ono właśnie chyba tak jakby przywracało tym wierszom właściwe miejsce, że to nie papier, nie litery, chociaż my w księgarni zajmujemy się papierem i drukiem, ale to jest taka postać literatury, która troszeczkę nam znikła z oczu, a myślę, że warto, żeby ona...
Bardzo mi miło. Wie pan, to jest niesamowity moment, zaraz panu powiem, to jest zupełnie niesamowity moment tego nagrywania, bo to jest, odbywało się w takim maleńkim studio i nikogo nie widziałam, miałam słuchawki na uszach i w zasadzie czytałam tekst za tekstem.
Czy będzie więcej płyt?
I zupełnie jakaś taka tworzyła się atmosfera w tym bardzo małym pomieszczeniu, taka trochę klaustrofobiczna, że gdzieś już wiedziałam, że przy kolejnym wierszu, że za dużo słów jest w tym małym pomieszczeniu. Zupełnie jakiś science fiction się działo. Ja to tak jednym tchem. Na ogół autorzy czytają na raty, robią przerwy.
To słychać, że to jest małe pomieszczenie i słychać, że tam jest gęsto od słów, ale mam wrażenie, że to jest właśnie jak kondensacja, jak taki alef.
A ja to czytałam jednym tchem. Tak. Tak to było. Tak to było.
Tak, i że
Rzeczywiście.
w każdym razie no, doświadczenie niebywałe i myślę, że tego literaturze potrzeba.